Nie dopuszczamy do siebie myśli, że ktoś może mieć inną orientację niż heteroseksualna. Powiedział tam ty lesbo na przykład. Przestraszyłam się po prostu. Najnormalniej w świecie przestraszyłam się, że będzie miała ciężkie życie, że to społeczeństwo jej da popalić. Jest cały czas w tym samym związku, także jest bardzo szczęśliwa. Nazywam się Aneta Ostrowska, jestem mamą Wiktorii, moja córka jest lesbijką. Przyszła po szkole i powiedziała mi o tym.
Ile miała wtedy lat?
Niecałe 16.
I jak ty zareagowałaś?
No, w pierwszym momencie było ciężko, to był taki dla mnie szok. Przestraszyłam się po prostu, najnormalniej w świecie przestraszyłam się, że będzie miała ciężkie życie, że to społeczeństwo jej da popalić, że spotka się z różnymi objawami homofobii, że będzie w jakiś sposób wykluczana. Poza tym strachem nie miałam żadnych obiekcji co do tego, że córka ma orientację homoseksualną. Nie stanowiło to dla mnie żadnego problemu. Młoda dziewczyna, pełna emocji jeszcze w okresie takim trudnym, prawda? Pierwsza klasa liceum, wiadomo, że są różne problemy, a tu jeszcze taki problem dosyć, dosyć poważny. Jakoś to przetrwałam ten pierwszy dzień, drugi, no i później zaczęłam się uspokajać.
A czy córka powiedziała tylko tobie, czy też nastąpił taki coming out też wśród znajomych, czy do rodziny?
Nie, na początku powiedziała wyłącznie mi, ponieważ ja uznałam, że to też nie jest jeszcze może czas na to, żeby tak autować się do wszystkich. W rodzinie została bardzo dobrze przyjęta przez wszystkich, bez wyjątku, ale ten coming out w rodzinie, wśród znajomych następował stopniowo. W dniu, kiedy moja córka powiedziała, że ma coś ważnego mi do powiedzenia i że przyjdzie po szkole i powie mi o tym, to już przeczuwałam, co to będzie. Natomiast my, rodzice, nie mamy, niby się domyślamy, może coś przeczuwamy, może gdzieś coś jest gdzieś pod skórą, natomiast no, istnieje coś takiego jak heteronorma, której się silnie trzymamy wszyscy i nie dopuszczamy do siebie myśli, że ktoś może mieć inną orientację niż heteroseksualna.
Nie obawiałaś się samej orientacji, bo ona była dla ciebie czymś naturalnym, natomiast reakcji otoczenia i tego, i przykrości, czy nawet wręcz dyskryminacji, jaka może spotkać twoją córkę. I czy te obawy sprawdziły się?
Te obawy w dużej mierze się nie sprawdziły, dlatego że córka akurat szczęśliwie chodziła do takiego liceum, gdzie te przejawy homofobii nie były zbyt wielkie. Ktoś tam się zaśmiał, czy powiedział tam ty lesbo na przykład. To jest bardzo przykre. Natomiast no, nie spotkała się nigdy z taką agresją fizyczną, z takim wykluczeniem. Jakoś radziła sobie z tymi przejawami, które były w szkole i do tej pory jakoś to wszystko się dobrze układa.
Ile lat już minęło od tego coming outu?
6 lat. Córka jest cały czas w tym samym związku, także jest bardzo szczęśliwa, wspaniale sobie układa życie i jest to dla mnie wielka radość. Jedyne, czego mi brakuje, to tego, żeby mogła swój związek zalegalizować. Zrobię wszystko, żeby mogły się pobrać, że wyprawię im huczne wesele. Jest to pierwsze w Polsce Stowarzyszenie Rodzin i Przyjaciół Osób Homoseksualnych, Biseksualnych i Transpłciowych. Nie ma czegoś takiego jak leczenie z homoseksualizmu, ponieważ homoseksualizm to nie jest choroba.